Funkcja f jest określona dla każdej liczby rzeczywistej x wzorem f od x równa się x odjąć k przez x kwadrat dodać 1, gdzie k jest pewną liczbą rzeczywistą. Ta funkcja spełnia warunek f od 1 równa się 2. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość współczynnika k we wzorze tej funkcji jest równa. I mamy cztery odpowiedzi. Przepiszę wzór tej funkcji, czyli f od x równa się x odjąć k przez x kwadrat dodać 1. I podali nam taki zapis, że f od 1 równa się 2. Co to oznacza? Że jeżeli w miejsce x wstawimy jedynkę, bo to jest f od x, to wynik powinien wyjść 2. No to obliczę. F od 1. W miejsce x wstawiam jedynkę. 1 odjąć k przez 1 do kwadratu dodać 1. U góry będę miał 1 odjąć k. Natomiast chyba w pamięci możemy przeliczyć, no 1 do kwadratu to jest 1 i dodać 1 to jest 2. Tyle wynosi f od 1. I oni podają, że to f od 1 ma być równe wielkości 2. Czyli cały ten ułamek przyrównujemy do liczby 2. I z tego wyliczymy wielkość k. Po pierwsze pozbędę się mianownika, czyli pomnożę obie strony razy 2. Będę miał 1 odjąć k równa się, a ta dwójka razy 2 to jest 4. Przerzucam jedynkę na prawą stronę, zostaje minus k po lewej stronie, a czwórka i tutaj będzie odjąć 1, to jest 3. Ale to jest minus k, a ja chcę mieć k. No to dzielimy przez minus 1, czyli k jest równe minus 3. Czyli jeżeli za k podstawimy minus 3, będzie spełniony warunek f od 1 równa się 2. Minus 3 jest zapisany w odpowiedzi A.